Cześć, nazywam się Aleksander Suszek, a to jest kanał poświęcony marketingu, sprzedaży oraz P R. Dużo firm oraz osób na własnej działalności czy prowadzących własne usługi robi ten błąd, że nie pozyskuje rekomendacji od swoich klientów. Dlaczego jest to błąd? Ponieważ to właśnie rekomendacje znacząco wpływają na nasze wyniki finansowe oraz liczbę zleceń, którą otrzymujemy. W jednym z moich odcinków pisałem już oraz mówiłem, jak pozyskiwać takie rekomendacje. Dzisiaj natomiast chciałem się skupić na tym, jak taka rekomendacja powinna wyglądać. Zapraszam do odcinka. To super usługa, serdecznie polecam. To bardzo fajnie, że ktoś tak o Was mówi i wystawia Wam taką opinię. Jednak nie jest to opinia merytoryczna i taka, która mogłaby Wam przynosić dodatkowych klientów. Oczywiście, lepiej mieć taką opinię, niż jej nie mieć. Ale opinia, która sprzedaje, powinna zawierać zupełnie inne elementy. Zapytaj swojego klienta po zakończonej współpracy, czego mógł się od Was spodziewać podczas całego zlecenia, jakie emocje mu towarzyszyły, kiedy z Wami współpracował, jakie działania podejmie dzięki wiedzy, którą od Was zdobył. W taki sposób obudzisz w nim wszystkie myśli, które towarzyszyły mu, kiedy z Wami współpracował i dzięki temu uporządkuje sobie wszystko, co warto przekazać i czym się wyróżniacie. Dzięki temu nie uzyskacie takiej rekomendacji, jak jeszcze przed chwilą pokazałem, a na przykład będzie ona brzmieć tak. Firma X Y Z to specjaliści. Zawsze, kiedy miałem jakieś pytanie dotyczące sprzedaży w mojej firmie, byli pod ręką. Mogłem zadzwonić na ich infolinię, a cała procedura przebiegała uprzejmie i skutecznie. Pokazujecie siebie jako profesjonalistów, którzy dbają o relacje z klientem i są jeszcze przy tym skuteczni. Ok, konkretna cecha waszego produktu to coś, co powinno się zawrzeć w idealnej rekomendacji. Jeżeli pracujecie w swojej branży już któryś miesiąc lub dłuższy czas, na pewno wiecie, jakie dokładnie cechy są pożądane przez waszych klientów, a jakie nie. Na przykład, jeżeli pracujecie w branży transportowej, z pewnością zależy Wam, aby wasza usługa była kojarzona z terminowością oraz skutecznością dostaw. Wtedy możecie zapytać swojego klienta, z którym współpracujecie już długo, a jeżeli z nim współpracujecie długo, no to na pewno jest z Was zadowolony. Czy taka właśnie Wasza usługa jest terminowa oraz skuteczna? Jeżeli odpowie, że tak, poproście go, aby zawarł to w Waszej rekomendacji. Wtedy w dłuższej rekomendacji znajdzie się zdanie, gdzie wspomni właśnie o Waszych zaletach i Waszych cechach. Na przykład firma X Y Z to osoby, które są terminowe i skuteczne w swoich dostawach, dzięki czemu nigdy nie narzekałem na terminowość swoich dostaw i mogłem spać spokojnie w nocy, że towar będzie na miejscu, kiedy tego zapragnę. Wtedy, kiedy jakiś potencjalny klient odwiedzi Twoją stronę w poszukiwaniu na przykład dostawcy do sklepu i zobaczy, że Wy jesteście akurat tą osobą, którą szuka, jesteście terminowi i skuteczni, ponieważ poleca Was poprzedni klient, a dlaczego miałby kłamać?
No dlaczego? To po prostu skorzysta z Waszej usługi, a nie ze, a nie z usługi konkurencji, która na przykład takiej rekomendacji nie ma. Konkretny problem danego klienta. Jeżeli idziesz do lekarza, często chcesz, aby rozwiązał Twój problem ze zdrowiem. Jeżeli idziesz do hydraulika, chcesz, aby rozwiązał Twój problem z rurami w łazience. Jeżeli idziesz do fryzjera, chcesz, aby rozwiązał Twój problem z włosami. Dlatego, kiedy klient do Ciebie przychodzi, na pewno ma jakiś problem. Dajmy na to, że jesteś osobą, która udziela usług tworzenia stron internetowych w internecie. Przychodzą do Ciebie osoby, które same nie wiedzą, jak taką stronę zrobić, a na przykład jej potrzebują, ponieważ chcą pokazać więcej informacji dla swoich klientów na swojej stronie, ponieważ chcą stworzyć galerię, gdzie pochwalą się swoim portfolio, ponieważ chcą zawrzeć tam menu swojej restauracji, aby klient miał łatwiejszy dostęp i częściej od nich zamawiał. Lub na przykład chcą mieć po prostu sklep internetowy i zacząć zarabiać w internecie. Dlatego, jeżeli dobrze wykonałeś swoją usługę, Twój klient będzie z niej zadowolony, ponieważ rozwiązałeś jego problem. I wtedy bardzo chętnie wspomnij o tym w swojej rekomendacji. Wystarczy o to poprosić. Taka rekomendacja mogłaby brzmieć na przykład: miałem problem ze stworzeniem swojej strony internetowej, aby sprzedawać swoje produkty. Dzięki współpracy z firmą X Y Z moja strona jest dobrze spersonalizowana pod kątem S E O, jest czytelna, a klienci przychodzą do mnie dużo częściej niż jeszcze zanim miałem tą stronę internetową i pozyskiwałem klientów online. Taka rekomendacja spowoduje, że inne osoby, które wejdą na Twoją stronę z tym samym problemem co Twój poprzedni klient, zobaczą, że jesteś osobą, która zna się na tym, co robi i będą chcieli z Tobą dużo bardziej i chętniej współpracować niż na przykład gdybyś takiej rekomendacji nie miał. Przejdźmy zatem do ostatniego punktu, który dzisiaj przedstawię. Ok, ostatnim elementem są dane. Przytoczę teraz dwa przykłady rekomendacji, a Wy pomyślcie, która z nich jest skuteczniejsza. Firma X Y Z to specjaliści od reklam. Dzięki ich usłudze mam coraz więcej klientów. Podpisano Karol, właściciel firmy. Druga. Firma X Y Z to specjaliści od reklam. Dzięki ich usłudze mam coraz więcej klientów. Podpisano Karol Kowalski, właściciel firmy Photovolt spółka z o o. Jak myślicie, która z tych rekomendacji wyda się skuteczniejsza i lepsza oraz bardziej wiarygodna w oczach Waszych potencjalnych klientów?
Oczywiście ta druga. Dlaczego? Ponieważ zawiera więcej danych waszych klientów. I nie jest to część rekomendacji, którą ma napisać wasz klient. On ma tylko wyrazić zgodę na to, abyście użyli więcej danych do tej rekomendacji. Dużo skuteczniejsza będzie rekomendacja, która zawrze imię i nazwisko, nazwę firmy oraz na przykład jej rodzaj, albo czym się zajmuje, niż na przykład rekomendacja, która będzie miała tylko imię oraz kim ta dana osoba jest, na przykład projektantem czy muzykiem. Dlatego biorąc rekomendacje od swoich klientów, poproście ich, aby udzielili Wam zgody na wykorzystanie jak największej ilości danych ich firmy oraz ich samych. Dzięki czemu Wasza rekomendacja będzie dużo bardziej skuteczna. Ok, czas na małe podsumowanie. Poznaliśmy cztery elementy skutecznej rekomendacji od naszych klientów. Po pierwsze, doświadczenie i emocje, które towarzyszyły nam przez całą współpracę. Po drugie, konkretne cechy naszej usługi lub nas samych, które nas wyróżniają od konkurencji lub cechy, których szuka nasz klient, kiedy właśnie potrzebuje danej usługi. Po trzecie, najważniejsze, konkretny problem, z którym przyszedł Twój klient do Ciebie i jak Ty go rozwiązałeś. I po czwarte, dane. Im więcej danych, tym nasza rekomendacja wyda się bardziej wiarygodna i bardziej wartościowa w oczach potencjalnych klientów. Pamiętaj jednak, że warto pierwsze trzy punkty nie pisać idealnie, ponieważ mogą wydawać się wtedy mało wiarygodne i sztuczne. Zachowaj umiar i napisz taką rekomendację, a najlepiej poproś klienta o to, co chcesz, żeby było w niej zawarte, te trzy punkty, ale żeby on sam je napisał, żeby to nie wydawało się sztuczne. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Zostaw subskrypcję, jeżeli odcinek Ci się podobał, kciuka w górę i napisz mi w komentarzu, jaki problem masz aktualnie w swojej firmie lub jaką tematykę odcinka chciałbyś usłyszeć w kolejnym odcinku. To już wszystko na dzisiaj. Zobacz jeszcze mój film na temat, jak pozyskiwać skuteczne rekomendacje. A teraz cześć!